Hejka, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Mikołaj.
A ja Sławek i dzisiaj przychodzimy do Was z podsumowaniem kwietnia. Nastał maj, wiosna w pełni, za chwilę lato. Teraz przychodzimy, żeby opowiedzieć o tym, co udało nam się przeczytać i przesłuchać w zeszłym miesiącu. Nie było tego jakoś specjalnie dużo, ale myślę, że były bardzo interesujące tytuły. W tym miałem w audiobooku jeden ciekawy reread, o którym już nie mogę się doczekać, żeby Wam opowiedzieć. Ale najpierw zacznę od książki, którą czytałem w ramach współpracy z wydawnictwem Timeforia, czyli jest to projekt happyhead Johna Josha Silvera. I na pewno mogliście widzieć gdzieś tę okładkę, bo myślę, że ona całkiem przyciąga wzrok.
Mm.
Poza tym była to, nie wiem czy głośna premiera, ale na pewno tak w bookmediach gdzieś widać było tę okładkę.
Mhm.
Książka jest o nastoletnim Sebastianie, który ma problemy ze zdrowiem psychicznym, nie czuje się dobrze w swoim otoczeniu, w szkole, w domu i zostaje wytypowany do projektu happyhead, który ma na celu zebrać, z tego co kojarzę, setkę nastolatków, odizolować ich w takim specjalnym ośrodku i tam będą poddawani terapii, która sprawi, że mm, nauczą się, jak być szczęśliwymi, jak wykorzystywać swój potencjał, jak żyć i odnaleźć się we współczesnym świecie. Brzmi podejrzanie? Oczywiście, że tak, bo właśnie happyhead okaże się nie do końca dobrym miejscem, nie do końca szczęśliwym miejscem, jednak o tym Sebastian dopiero będzie miał okazję się przekonać. On, będąc na miejscu, poznaje też innych uczestników projektu, w tym tajemniczego Fina, który od samego początku buntuje się przeciwko władzy, przeciwko narzuconym zasadom, oraz Eleanor, która jest przeciwieństwem Fina, ponieważ bardzo mocno prze do przodu i chce być we wszystkim najlepsza. I powiem Wam tak, że książka ogólnie ma wielki potencjał, ponieważ pomysł jest świetny. Właśnie mm, motyw tego ośrodka, odizolowania, to daje bardzo dystopijne klimaty, za którymi ja się trochę stęskniłem. Do tego mamy zadania, które pozornie mają pomóc nastolatkom, ale tak naprawdę czasem są bardzo brutalne, czasem są naprawdę, no myślę, że przerażające. I spokojnie, target wiekowy książki nie jest jakiś strasznie wysoki, jest czternaście plus, ale niektóre z tych zadań, którymi zostali pod, którymi byli poddawani, tak, tak się mówi, no, były naprawdę, no takie mocno niepokojące, bym powiedział.
Mhm, Mhm.
Na przykład mieliśmy też bardzo fajne motywy manipulacji, właśnie na zasadzie metody kija i marchewki, właśnie żeby tak wymusić posłuszeństwo. Mogę Wam podać jako przykład, że ten, kto dobrze się sprawował, trafiał do lepszych pokoi i mieszkał w dużo wyższym standardzie. Ci, którzy zachowywali się gorzej, czymś podpadli, to właśnie lądowali na końcu numeracji. No i tam rzeczywiście te warunki były dość opłakane. Bardzo mi się to podobało. Jednak mam największy zarzut do tego, że książka nie jest jakoś super napisana. Myślę, że to jej najbardziej kreacja głównego bohatera, Kulała, ponieważ Sebastian dosyć długo był bierny na te wszystkie wydarzenia, myślał sobie, że tak ma być, że wiedział, że coś tu nie gra, ale tak postanowił przymykać na to oko.
Mhm.
No trochę wspierała go w tym Eleanor, która była bardzo zaangażowana w cały projekt, chociaż Eleanor okazuje się finalnie nie tak jednolitą i taką jednowymiarową postacią, jak na początku uważamy. Natomiast Finn dosyć ratował sytuację, ponieważ on cały czas jakoś tak mm, pokazywał taką drugą stronę medalu tego projektu i gdyby może dostał swoją narrację, to byłoby trochę ciekawiej. Niestety Sebastian dosyć długo był taki mało jakoś zaangażowany emocjonalnie w to, dosyć biernie to przyjmował i przez to mi też było się dosyć trudno zaangażować. Ale później, kiedy te wszystkie wydarzenia się zagęściły, kiedy zobaczyliśmy, jak wysoka jest stawka i w jak ciężkiej sytuacji są bohaterowie, to wtedy pod koniec, tak może nawet nie pod koniec, trochę wcześniej, ale no już byłem zaangażowany i jestem w sumie ciekawy kontynuacji, ponieważ zakończenie było dosyć mocne i z tego co wiem, to będzie chyba, nie, dylogia, trylogia, ciężko mi powiedzieć, ale drugiego tomu w miarę wypatruję, chociaż marzyłoby mi się, żeby tam Finn dostał też swoją narrację.
Mhm. Teraz opowiem o książce, którą recenzuję przy współpracy z Fabryką Słów, czyli Los Pokonanych autorstwa Kel Kade. No ta autorka może wam być znana z serii chyba Powiernik Miecza, mi się tak zdaje.
Mhm.
Tam jest już trochę tych części się ukazało, więc pewnie ją dobrze znacie. Natomiast to jest nowa seria zupełnie odcięta od tamtej, nie jest powiązana żadnym światem i niczym. No i ona opisem mnie bardzo przykuła, przykuła moją uwagę, ponieważ jest to coś oryginalnego i interesującego i mamy tutaj świat, w którym bardzo dużą wagę, ma bardzo duże znaczenie ma los i takie przepowiednie, to co nam jest pisane generalnie. I mamy tutaj taką małą wioskę, gdzieś tam na odludziu, która jest dosłownie taka, no, na takim zadupiu można nawet powiedzieć, w której żyje sobie właśnie główny bohater Matias i jego przyjaciel Aslo. Oni sobie tam żyją w tej wiosce, Matias mieszka ze swoją babcią, Aslo ze swoim tatą. Oni są takimi najlepszymi przyjaciółmi od tak naprawdę dziecka. Aslo jest takim leśnikiem, to jest dosyć taki szanowany zawód w tym świecie, generalnie wiadomo, zajmują się roślinami, lasami, sadzeniem tych drzew, opiekowaniem się nimi. A Matias tak naprawdę, on jest tam jakby tym wybrańcem, można powiedzieć, który mieszka w tej wiosce, on się w niej ukrywa, jest tam jakby takim, no kimś trochę ważniejszym, natomiast no i on się też uczy dużo takich różnych rzeczy, które mu się przydadzą też w przyszłości, w przyszłych takich zadaniach, które będzie miał do wykonania. No i Aslo też tak trochę podpatruje tych zadań, oni się trzymają razem, czasami właśnie wspólnie chodzą do lasu i tak dalej. No i y, przydarza się sytuacja, że właśnie Matias musi ze swoją babcią wyruszać w podróż. Y, okazuje się właśnie, że jest on tym wybrańcem, który ma ocalić świat. Jednak jak tylko wyruszają z tej wioski, no to y, trafiają na zasadzkę. No i to nie jest niczym jakby spoilerem, ponieważ to jest w opisie, że główny bohater umiera. No i wtedy na cały świat pada jakby, no taki można powiedzieć dramat. Co tutaj teraz się stanie? Ponieważ jest jasno powiedziane, że tak naprawdę tylko jedyna droga, żeby ocalić tą ludzkość, jest taka, że główny bohater przeżyje. Każda inna odnoga, kiedy on umiera, nieważne co tam się wydarzy, różne takie przepowiednie są, no w każdej jakby świat kończy tragicznie, więc tak naprawdę wszyscy są teraz załamani, że jakby no muszą się przygotować na tę zagładę. I to było naprawdę wspaniałe, to jakby pokazanie, jakie są też podejścia tych osób na przykład. Na przykład właśnie ten przyjaciel głównego bohatera, czyli Aslo, który jakby on też tak pomiędzy jest trochę zamieszany w tą sytuację, ponieważ tam No jest jego też przyjacielem głównym tak naprawdę. No to on na przykład wiadomo ma takie podejście trochę, żeby no jakby poradzić jakoś sobie z tą sytuacją, że może spróbować co zaradzić. No ale dużo osób jest takich, które jakby wiedzą, że ta przepowiednia miała być taka, a nie inna i sobie myśli, że lepiej spędźmy ten czas tak przyjemnie z rodziną, pogódźmy się z tym, spędźmy ostatni czas najlepiej jak się da. I to jest właśnie bardzo fajne, tak? Takie szukanie trochę rozwiązania w tej książce właśnie, co tutaj można zrobić yy, i to, i to jest bardzo mi się to podobało. Tak samo właśnie determinacja tego Aslo, który musi sobie tak naprawdę, jest wrzucony na głęboką wodę, ponieważ nie był do tego przygotowywany w żaden sposób, a nagle dostaje zadanie, no, takie kluczowe tak naprawdę w tej książce, to było bardzo fajne. Yy, jest to z jednej strony trochę książka drogi, ponieważ mamy trochę podróży na początku, trochę później mamy takich bardziej dworskich klimatów, ponieważ, yy, no tam nie będę teraz mówił dokładnie, gdzie tam trafia główny bohater, ten, który był na początku długoplanowym bohaterem, ale staje się głównym bohaterem. Nie będę mówił, jak tam się jego los toczy później. Natomiast mamy właśnie trochę dworskich klimatów, trochę motyw podróży. To było bardzo fajne. Uważam, że świat nie jest jeszcze tak idealnie zarysowany. Poznajemy, wiadomo, trochę innych krain, trochę przeszłości, trochę różnych rodów takich magicznych. Życzyłbym sobie, żeby może trochę lepiej były wykreowane, a przynajmniej tak trochę więcej było tego świata. Ale to jest też pierwszy tom serii, to jest jakby nawet tom pierwszy podpisany, to jest w ogóle... Yy, Tajne Proroctwo, nazywa się cała seria, więc podejrzewam, że w dalszych tomach będziemy mieli więcej tego świata. Fajne też było to, że mamy tutaj dużo perspektyw, one się trochę wiążą ze sobą, wiadomo, i każda ma naprawdę znaczenie. Na początku trochę nie wiemy, wiadomo, o co chodzi w której perspektywie, no bo musimy ten, ale się jakby połapać, ale później, kiedy już widzimy, wiemy, kto jest kim trochę, to wtedy się jakby te perspektywy nabierają jeszcze więcej sensu. Zdziwiłem się, że tutaj pojawiły się takie klimaty trochę boskie, mamy tutaj takie bóstwa. Mi się trochę kojarzyło, jakby są na przykład greckie mity, tylko to jest jakby trochę in, inna ta mitologia wymyślona, że też mamy na przykład boga wojny, ale nie nazywa się on tak jak w mitologii greckiej, tylko inaczej trochę. Więc to było takie dosyć ciekawe i też mamy perspektywy tych bogów, trochę jakby jak oni patrzą na tą sytuację całą, kiedy która się dzieje na ziemi, tak jakby. Więc to było naprawdę ciekawe. Nie, jest to interesująca naprawdę książka, warto ją przeczytać. Od razu zaznaczam, że jest to dosyć poważna fantastyka. Może nie jakaś taka bardzo brutalna, ale jednak też są tak dosyć opisowe te momenty, więc raczej dla starszego czytelnika. Ale jeśli lubicie taką właśnie książkę fantasy, typowo taką dosyć pełną gębą, ja dawno takiej nie czytałem i przyniosła, przyniosła mi ona dużo radości i nawet zrobiła ochotę na taką właśnie też poważniejszą fantastykę, to ja wam naprawdę polecam i, i, i śmiało zapoznajcie się tutaj z autorką i z jej twórczością. I ja chętnie też sięgnę sobie właśnie po tą drugą serię autorki. Myślę, że audiobooku to zrobię, ta książka też ma audiobooka jak coś, bo naprawdę dobrze mi się jej też słuchało.
Ale też mi się, mnie zawsze zachwyca, jaką głębię ma ta okładka. Czy na zdjęciach, czy na nagraniu.
Mm.
Kurczę, jakoś te, te warstwy, te kolory tak się układają. Możesz też trochę zbliżyć do kamery. Że jakoś tak...
Ale jest ładna jest, no.
Widzę jakąś taką głębię, nie wiem, w tej okładce.
Ale w ogóle, ale nawet ładnie graficznie jest y, zrobiona.
Mhm.
No i też ma mapkę. To jest jedna część mapki, no i z tyłu jest tam, ona się trochę różni, bo jest to jakby druga część krainy.
Dobra, książka, o której teraz ja opowiem, to To jest nasze miejsce Vitora Martins. Autora możecie znać z moich zachwytów nad jego poprzednią książką, czyli piętnaście dni jest na zawsze. Nie wiem, czy tamta książka to nawet nie jest jego debiut literacki. Książkę recenzuję przy współpracy z wydawnictwem U and Ja i najpierw krótko o opisie. Tutaj narratorem jest dom. Ten, który widzicie, dom, który znajduje się w małym brazylijskim miasteczku na ulicy Słonecznikowej. Numeru nie pamiętam, chyba trzydzieści osiem. No i generalnie ten dom jest narratorem i opowiada o losach jego mieszkańców. Co jest super, to on może czytać w myślach swoim mieszkańcom, ale widzi i relacjonuje tylko te wydarzenia, które dzieją się albo w jego wnętrzu, albo w okolicy działki, bo ponieważ tylko tyle widzi, bo on nie może za nimi pójść i zobaczyć, co robią, kiedy, nie wiem, pojadą do miasta. Wydarzenia dzieją się w trzech różnych czasach i opowiadają o trójce bohaterów i w sumie też ich rodzinach. Pierwszą narracją jest historia Anny, która dzieje się na samym początku dwutysięcznego roku. Anna jest lesbijką, która jeszcze się nie ujawniła, nie wyszła z szafy, jednak udało jej się w miasteczku znaleźć świetną dziewczynę, w której się zakochała, są ze sobą całkiem blisko. Jednak Anna dowiaduje się na samym początku, że niedługo wyprowadzają się z tatą z tego domu, ponieważ tato przeprowadza się za pracą, będą mieli lepsze, takie bogatsze życie, ale niestety muszą opuścić jej ukochany dom i Anna musi zostawić też swoją dziewczynę, ponieważ no, związek na odległość jeszcze w tamtych czasach, przypominam, byłby no, dosyć trudny i Anna nie do końca wierzy, że im się to uda. Drugą narracją jest historia Grega, ta się dzieje w dwa tysiące dziesiątym roku i Greg, który ma takie dosyć chłodne relacje ze swoimi rodzicami, on także im nie powiedział jeszcze o swojej orientacji, jedzie na wakacje do swojej cioci, która właśnie mieszka w tym domu i w przydomowym garażu prowadzi wypożyczalnię kaset wideo. Tak, wiem, wypożyczalnia kaset wideo w dwa tysiące dziesiątym roku to jest skrajnie szalony pomysł. Greg postanawia jej trochę pomóc w interesie, ale też poznaje fajnego emo boya, który pracuje w lokalnej restauracji i tak w zasadzie od rozmów o filmach, o Scooby-Doo nawiązuje się między nimi fajna relacja. Też bardzo polubiłem jego relację z ciocią. Ostatnia y, historia dotyczy Beto, jego mamy, która jest terapeutką, jego siostry, która przyjeżdża do domu na czas pandemii, ponieważ na świecie panuje COVID i oni są zamknięci właśnie w tym domu, muszą jakoś sobie poradzić. Na różne sposoby, na przykład wymyślają sobie, że codziennie będą próbować czegoś nowego, na przykład upieką ciasto albo zafarbują włosy, tak żeby jakoś sobie zabić ten czas. I do, do, do tego dochodzi właśnie motyw tego zamknięcia, tej izolacji. Czy książka mi się spodobała? Ogólnie odbieram ją jako bardzo taki komfortowy comfort read, taką właśnie komfortową książkę pełną ciepła, pozytywnych emocji, ponieważ tutaj wszystko tak się fajnie składa, że naprawdę kończy się tę książkę z uśmiechem na ustach. W trakcie musiałam, potrzebowałem trochę czasu, żeby się zaangażować. Powieść jest dosyć krótka, mamy tutaj podział na narrację, który idzie w miarę równo.
I dosyć długo te wydarzenia bohaterów tak po prostu poznawałem, poznawałem, ale później te właśnie te takie tory czasowe zaczęły się fajnie zazębiać. Czasem bardziej subtelnie przez jakąś wzmiankę o kimś, kto kiedyś żył w tym miasteczku i w ogóle uwielbiałem takie wszystkie smaczki, ale później też zazębia się dosyć, no już coraz, coraz mocniej i generalnie moje zaangażowanie bardzo urosło. Ja aż nie spodziewałem się, że pod koniec, kiedy właśnie rozgrywały się takie w sumie finały losów tych bohaterów, każda narracja dostała swój finał, ja byłem taki zaangażowany, tak bardzo im kibicowałem, jednak też muszę bardzo pochwalić styl autora, ponieważ Vitor Martins ma bardzo fajny styl, dosyć sarkastyczne poczucie humoru i świetne nawiązania do popkultury. A że tutaj mamy też o tyle ciekawą sytuację, że są te e, trzy takie e, tory czasowe, trzy różne czasy, a jak wiadomo, e, odległość dekady to jest naprawdę przepaść.
No właśnie, dużo się zmienia tak naprawdę i to było ciekawe, no.
Bardzo Wam polecam tę książkę. Jeśli właśnie potrzebujecie czegoś, co Was tak wyciszy, pozytywnie naładuje, jeśli macie jakiś stresujący okres, to poczytajcie. Ponieważ tak jak tutaj na książce jest napisane wyraźnie, że to nie jest książka o miłości, to jednak tej miłości jest w niej całkiem sporo.
To ja teraz opowiem o książce Divine Rivals Rebecci Ross. Ja tę książkę czytałem już dosyć długo, bo zacząłem ją właśnie na początku kwietnia jakoś. Zwaliłem wodę. <laughs> Przez cały kwiecień oni o jej jakby... Ją czytałem, ale miałem też takie dosyć długie przestoje ze względu właśnie też na współpracę i dokończyłem ją na samym początku maja, no ale pomyślałem, że już jej o niej opowiem, bo jednak większość, większość przeczytałem w kwietniu. I mamy tutaj historię, w której to, to teraz pomyślę, że mi się kojarzy to z tym kel kade, bo też jakby mamy takie bóstwa, które one kiedyś toczyły wojnę ze sobą, ale została, ta wojna została jakby uśpiona, oni jakby trochę zawarli jakby jakiś tam sojusz. Skończyło się generalnie ta wojna taka pomiędzy bogami. Jednak zaczyna się ona od nowa, zaczyna się jakby to ponownie dziać. No i jakby ci bogowie powołują jakby do armii ludzi po prostu, tam na różne sposoby. No i mam tutaj główną bohaterkę Iris Wino, która jest, ona pracuje w takiej gazecie, jest tam taką stażystką i jakby ona stara się dostać awans, żeby zostać tam felietonistką chyba mi się zdaje. No i to jest tak, że ona dla swojej rodziny zrobi wszystko, ma, ona mieszka ona w takim dosyć biednym domu, ze, mieszkaniu ze swoją mamą, która tam dorabia czasami w takiej restauracji, ale też nie do końca te pieniądze jakby przeznacza na to, na co powinna przeznaczyć. Nie jest ona taką idealną y, mamą. I ma brata, który właśnie został powołany na wojnę, on wyjeżdża na samym początku książki, więc dla bohaterki to też jest bardzo trudne, ponieważ ma z nim super relacje. No i drugim głównym bohaterem jest Roman, który mieszka, mieszka w tym samym mieście. On jest akurat z takiej bogatszej rodziny, szanowanej w tym, w tym mieście i to jest tak, że on też jest jakby jednym z takich praktykantów w tej samej gazecie, a jedno jakby stanowisko tego felietonisty jest tylko jedno, no i oni rywalizują o nie po prostu.
No i od, oprócz tego, że jakby rywalizują, no to automatycznie ta relacja pomiędzy nimi jest dosyć napięta, to jeszcze...
Znamy to z komedii romantycznych.
No właśnie, to jeszcze te poglądy trochę, no on jest z takiej wyższej sfery, ona z tych niższych i właśnie wiadomo, to też jakby wpływa na to, że no właśnie takie napięcie pomiędzy nimi jest. No i główna bohaterka zaczyna w tym takim jakby w tych emocjach, żeby sobie z nimi też poradzić, pisać listy do swojego brata na maszynie i ona jakby nie wie, co z nimi ma do końca zrobić, więc po prostu odkłada je do szafy, no bo uznała, że no nie, nie ma jak ich wysłać, nie wie, do kogo miałaby się z nimi zgłosić. No i w taki magiczny sposób one trafiają do właśnie jej największego rywala, czyli do Romana, on je znajduje. No i tak zaczyna się ta relacja i też ta przygoda. Uważam, że jest to fantastyczny pomysł po prostu. No naprawdę y, autorka jak go wymyśliła, to naprawdę musi być z siebie teraz <laughs> bardzo dumna, ponieważ świetnie to zagrało wszystko.
No.
Y, no i ja czytając tę książkę naprawdę zachwyciłem się nią. To jest jedna z takich chyba moich na pewno teraz ulubionych książek. Ja tak długo o niej myślałem po przeczytaniu.
Oh, wow.
E, tak, to jest jedna z moich ulubionych. E, takich, to jest, nawet nie chcę, nie mogę nazwać tej książki tak bardzo fantastyką, ponieważ tej, tej, tego fantazji jest naprawdę mało. Mamy trochę tych bogów, te, te bóstwa, ale tak naprawdę głównie książka opiera się na tej relacji. E, co mnie zachwyciło, to klimaty wojenne. Nie spodziewałem się, bo książka dzieje się w takich dawniejszych czasach. No mamy wiadomo, pisanie na maszynie, e, no więc jakby to są takie dawniejsze czasy. Natomiast nie jest określony dokładnie, który to jest rok, no ale jednak mi się kojarzyło to właśnie z takimi wojennymi klimatami. Zresztą tutaj tak samo mamy, no jakby front, yy, kiedy żołnierze właśnie walczą w okopach. To wszystko jest po prostu tak, tak opisane, tak jakby mięsiście, tak po prostu, no że tych emocji naprawdę było bardzo dużo. Yy, w ogóle przez całą książkę ona jest tak opisana, że też autorka ma fantastyczny język, taki poetycki dosyć, ale też nie taki przesadzony, po prostu każde słowo ma znaczenie i też uważam, że każde zdanie, które ona tutaj napisała, po prostu tak wybrzmiewa przepięknie. No bardzo to jest dobre. Oprócz tego bohaterowie, którzy są fantastycznie wykreowani, relacje pomiędzy nimi, tak naprawdę do ostatniej strony im tak kibicowałem, że to jest po prostu no, coś, coś świetnego. I drugoplanowi bohaterowie majstersztyk po prostu. Ja jestem zachwycony tą książką i uważam, że każdy powinien ją przeczytać, ponieważ naprawdę się może nią zachwycić. Ja już się nie mogę doczekać drugiego tomu. Gdybym ja go miał, to od razu bym pewnie po niego sięgnął.
A target wiekowy?
Właśnie nie jest aż taki duży, bo mamy tutaj jedną taką niby scenę trochę romantyczną, ale nie jest ona jakaś taka opisowa, nie ma tutaj jakichś przekleństw zbytnio, więc ja myślę, że takie czternaście plus może.
Ale co ta Rececca Ross zrobiła? Napisała taką dobrą książkę, tak popularną, a jednocześnie nie jest to pikantne romantazy.
Nie, nie jest właśnie. Ta relacja jest taka subtelna. I drugi tom zapowiada się rewelacyjnie, po tym jak się kończy ten pierwszy. A co do, jeśli jeszcze chciałem powiedzieć, że ten motyw pisania tych listów na maszynie naprawdę jest fajnie wykorzystany i nie jest tak, że on na początku jest, później autorka porzuca to, tylko to się ciągnie przez całą książkę tak naprawdę do ostatnich stron te listy, te jakby mają znaczenie, te teksty. No samo to, że właśnie bohaterowie piszą, jakby w gazecie pracują, więc to też jest, no ma tutaj jakby ciągnie się przez całą książkę ten motyw. Ja wam bardzo polecam i po prostu jest tyle emocji z tą książką <laughs> związanych, że no nie mogę dłużej. No super, czytajcie po prostu.
To teraz mój e, zachwyt. Myślę, że porównywalny do twojego, ale jednak jest to reread. Dokładnie przesłuchałem książkę sobie w audiobooku, kiedyś czytałem. Królestwo kanciarzy, Leigh Bardugo. Kontynuacja Szóstki Wron, którą zresztą nie trzeba nikomu przedstawiać. Jak wiadomo, te, ta w sumie dylogia jest chyba taką, myślę, dosyć flagową dylogią Leigh Bardugo. No i muszę wam powiedzieć, że to już samo, to, to samo mówiłem przy Szóstce Wron, że dla mnie reread pozwolił mi zupełnie tak całkowicie docenić te książki. Ja kiedy czytałem je po raz pierwszy, to był dosyć, wiecie, początek kanału, jeszcze nie byłem taki oczytany, nie byłem taki oczytany z fantastyką i mi się tam te książki bardzo podobały, ale jednak starałem się zostawić sobie taki dystans dla książek, które przeczytam po czasie, które mogą je przebić. I powiem wam, że nie było wiele tych książek, a kiedy wróciłem do tych rereadów, ja uważam, że to jest chyba najlepsza fantastyka młodzieżowa, jaką czytałem. No, tak bym nazwał, najlepszą fantastyką młodzieżową, jeśli chodzi o kreację świata, kreację bohaterów, do tego właśnie wydarzenia, intrygi, system magiczny, zależności między bohaterami, emocje.
Mhm.
Tutaj wszystko tak siada. Szóstka Wron jest świetna, mamy tam właśnie motyw takiej podróży, misji, bardzo też określonej, która kończy się wow, bardzo mocno. I właśnie tutaj tak naprawdę ta książka jest grubsza, jest bardziej rozbudowana, ponieważ myślę, że Leigh Bardugo w pierwszym tomie dała sobie tyle właśnie takich ścieżek, tyle wątków napoczęła, tyle jakichś historii bohaterów, które musiała tutaj zawrzeć i to jest bardzo dobrze zrobione.
Mhm.
Mi za pierwszym razem Królestwo Kanciarzy wydawało się trochę trudne, trochę chaotyczne, ale myślę sobie, że teraz podczas rereadu ja wszystko, wszystko tak doceniłem, jak to dobrze jest rozwiązane. Każdy, każdy bohater tutaj dostaje mm, chociaż trochę tego czasu, żeby właśnie rozwinąć jakieś swoje historie, żeby pokazać, dlaczego jest tym, kim jest, dlaczego jest w tym miejscu. Do tego mamy tutaj tak rozbudowaną tą właśnie sprawę, o którą walczą nasze wrony i ile przekrętów będą musieli zrobić, ile w ogóle tutaj zwrotów akcji padnie.
Mhm.
No, słuchajcie. I też myślę, że ta dylogia dostarczy, dostarczyła mi na pewno, ale też może dostarczyć wam bohaterów, którzy wbiją się do waszej topki liter- literackich bohaterów.
No, to prawda.
U mnie na pewno Kaz Brekker, Nina Zenik, ale cała szóstka. Ja też y, wcześniej nie byłem aż takim fanem Jaspera, teraz go dużo bardziej doceniam ym, po przeczytaniu właśnie, po tym rereadzie, ale tak samo Inej jeszcze, w ogóle Inej jest świetna i generalnie cała szóstka wron, cali bohaterowie. No, jeśli ktoś jeszcze nie czytał, a jest w tym targecie wiekowym, bo książki są dosyć e, brutalne, myślę, że taka fantastyka piętnaście szesnaście plus będzie.
Jeśli, jeśli, jeśli jesteście w tym targecie wiekowym, lubicie fantastykę, to please dajcie szansę i też zazdroszczę wam, że jeszcze nie zapoznaliście się z tą historią i możecie podejść do niej na świeżo.
Teraz przejdę do audiobooka, którego wysłuchałem sobie właśnie na audiotece. Jest to Przyjaciółka B A. Paris. Jak wiecie, ja lubię tę autorkę, sięgam po nią regularnie, to są takie właśnie thrillery, które dają mi dużo rozrywki, dobrze się przy nich bawię i jak tylko zobaczyłem, że właśnie ta nowa książka ukazała się, no już w papierze i też że właśnie pojawiła się w audiobooku, no to tak naprawdę no nie, niewiele po tej premierze po nią już sięgnąłem.
Mhm.
Co prawda dosyć długo jej słuchałem, bo ten okres w ogóle, ten kwiecień właśnie jakoś tak te książki rozciągałem na długi okres, ale później właśnie się zebrałem i w końcu dosłuchałem do końca. Opis jest dosyć skomplikowany, zresztą jak na początku jak czytałem opis w ogóle zanim sięgnąłem po tę książkę, to też miałem takie, musiałem go parę razy przeczytać, żeby tylko to skumać. Mamy dosyć dużo imion, więc tak postaram się go jak najjaśniej opowiedzieć. Mamy tutaj parę, małżeństwo Iris i Gabriela. Oni mają córkę, która ona jakby studiuje chyba w jakimś innym kraju, więc nie ma jej tutaj w książce, odnosi sukcesy. Generalnie mają takie naprawdę idealne życie na takim ładnym osiedlu. Cała akcja dzieje się w Wielkiej Brytanii gdzieś. Oni mają też przyjaciół Laurę, Laurie i Piera. Tak samo są takimi jakby, to jest taka generalnie para w podobnym wieku, mają tam y, takie przyjacielskie typowo relacje i ich spokojne życie zakłóca jakby y, wypadek w takim kamieniołomie, kamieniołomie, który jest niedaleko, y, ponieważ tam jakby zostaje znalezione ciało syna sąsiadki, która też mieszka w pobliżu tych jakby tej, tej pa, tych par. Y, no i to, i to jakby to ciało znajduje właśnie ten Gabriel, czyli mąż jakby głównej bohaterki. On znajduje to ciało i to jest tak, że później przesuwa się czas tam o ileś y, tam miesięcy chyba później. Y, ta para się już wyprowadziła, ta Laurie z tym Pierrem, oni zamieszkali w Paryżu, ta tej para Iris i Gabriel zostali w tym miejscu, gdzie mieszkają nadal i wprowadza się nowa para, czyli y, teraz kolejne imiona, moment, nie wiem, czy one są tutaj w ogóle zapisane, chyba nie znajdę. Generalnie nowa para się wprowadza do tego miasta, miejsca. I ona wprowadza się jeszcze z takim nowym ogrodnikiem, który będzie się zajmował ich ogrodem. Ta kobieta, która się wprowadza, jest w ciąży ze swoim jakby partnerem i to jest tak, że ten ogrodnik jest jakiś dziwny, ta para wydaje się taka mega sympatyczna, no i zaprzyjaźnia się z tą głównymi bohaterami. No jest to skomplikowane, jest dużo tutaj imion, ale generalnie powiem wam, że nie jest to ulubiona książka moja B A. Paris z tych wszystkich, ale naprawdę była bardzo ciekawa i taka wciągająca, chociaż jednak trochę dla mnie było za dużo obyczajów w tej książce, a za mało takiego thrillera. Ja lubię jednak, jak ta tak jakby warstwa jest trochę wyważona bardziej, na przykład właśnie w Za zamkniętymi drzwiami, Terapeutce albo w Uwięzionych. E, Uwięziona chyba tak się nazywa ta książka. Tam już zupełnie moim zdaniem było dużo tego thrillera, więc ja chyba wolę takie książki. Tutaj było trochę obyczaju, e, ale było to angażujące, nie mogę powiedzieć, że nie. E, Szczególnie na początku, później wiadomo, jak trochę było więcej tego jeszcze obyczaju, to trochę mi to bardziej znużyło, ale na pewno się jakby zaangażowałem i ciekawiłem się, jak się zakończy ta historia, ponieważ ona była dosyć nieoczywista. Mieliśmy dużo takich tropów, które rzeczywiście jak się pojawił jakiś taki nowy trop, to ja sobie trochę go przeanalizowałem i wydawał mi się naprawdę ciekawy i to mogło doprowadzić do różnych zakończeń, takich naprawdę interesujących i powiem wam, że zakończenie mnie, mnie zaskoczyło. Podobało mi się. Może było one takie trochę Wymyślone na, no nie chcę powiedzieć na szybko, ale takie, takie, którego się ciężko dało, nie dało się go zbytnio przewidzieć. Ja miałem swój typ, który się nie sprawdził, bo to zakończenie było takie trochę jeszcze bardziej zaskakujące, ale jak tak się było wytłumaczone to wszystko, jak to miało miejsce, jak to sięgało właśnie tych wydarzeń, które mieliśmy w książce, to uznałem sobie, że jest to fajnie złożone to zakończenie i podobało mi się. No tak jak mówię, to są thrillery, które tak się czyta typowo dla rozrywki. Ci bohaterowie są fajnie wykreowani, ale jakby tych książek też nie pamięta się aż tak bardzo na wieki, nie zostają tak wiadomo w pamięci jak takie typowo książki, w które się zaangażujemy emocjonalnie. Ale to jest dobra rozrywka i ja wam polecam. Też styl pisania B A. Paris jest taki prosty, ale takie właśnie fajnie się przyswaja te książki. One wciągają, więc chyba nie mam więcej do powiedzenia. Generalnie polecam wam. Nie jest moja ulubiona książka B A. Paris, ale też na pewno jest, są gorsze, więc generalnie cieszę się, że jak wróciła z nową powieścią, to i tak ją odbieram pozytywnie. No i pewnie zostaje mi tylko czekać na jakąś kolejną książkę.
Ja generalnie teraz jestem bardzo taki nakręcony czytelniczo, ponieważ na maj wzięliśmy sobie też mało współprac i dużo wyczytuję takich nowości, które mnie kusiły, które już nie są na tyle nowe, żeby właśnie czytać do współpracy, ale po prostu wyszły niedawno, zapamiętałem tę premierę i na przykład teraz czytam y, Ocalało Pięciu, Holly Jackson, ale mam jeszcze ochotę na Divine Rivals, po tym, zwłaszcza też po tym, co powiedział Mikołaj, na fali Marysi Krasowskiej, więc widzicie, że to są takie nowe, popularne książki i po prostu już się nie mogę doczekać, aż je sobie wyczytam.
Mhm. To ja mam ochotę na Podzielonych Neila Shustermana.
I to jest podobny typ książki, taka niedawna nowość, już nie bardzo świeża, ale taka dosyć głośna premiera.
No.
No, mam teraz ochotę nadrobić sobie takie premiery.
Mhm.
Dajcie znać, co wy przeczytaliście w kwietniu, dajcie znać, co wy macie ochotę czytać w maju. Może nas jeszcze do czegoś zainspirujecie, chociaż wątpię, żebyśmy mieli jeszcze czas.
Tak, ale właśnie też co do Neila Shustermana, to będzie on właśnie w maju na warszawskich targach książki, więc ja też właśnie mam motywację przez to, żeby może sięgnąć po tych Podzielonych i przeczytać. Chociaż wiadomo, no już jakby uwielbiamy trylogię Żniw Śmierci, wie... Tak, Żniwa Śmierci?
E, tak, Żniwa Śmierci.
Żniwa Śmierci, no właśnie dziwnie to mi zabrzmiało, jak powiedziałem. Ale Żniw Śmierci, więc no my mega się jaramy tym przyjazdem właśnie autora do Polski.
Jeśli wybieracie się na te warszawskie targi książki, to nas prawdopodobnie nie będzie na stadionie, prawie na pewno. Za to będziemy pod pałacem i tam będziemy piątek, sobota i w niedzielę już raczej nie damy rady. Więc piątek i sobota pod pałacem.
Mhm.
Też już nie możemy się doczekać właśnie wizyty Neila Shustermana w Polsce i spotkań z wami, jeśli będziecie. To też dajcie znak, gdzie się widzimy.
Dokładnie. No i też dajcie znać, co przeczytaliście wy w kwietniu, jakie tam tytuły właśnie wam wpadły. A my dziękujemy wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszamy na naszego Instagrama i TikToka. Nazwa wyświetli się na ekranie.
Zapraszamy na konto na Goodreads. Ostatnio odświeżyłem mojego Goodreadsa. Moje lubimy czytać y, umiera, ale też na nie zapraszamy.
Nie, to ja prowadzę regularnie. Wiadomo, wolę Goodreadsa, ale też prowadzę oceny, tam dodaję książki na Lubimy Czytać.
Jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcielibyście zostać z nami na dłużej, zachęcamy do subskrypcji kanału. Będzie nam bardzo, bardzo miło.
Tak, zachęcamy do zostawienia wspomnianego komentarza oraz łapki.
Najlepiej w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku.
Cześć!
Cześć!